Remizy tam pod Kędziora to jest płynie normalnie rzeka przez drogę.
To zaraz.
Co to z telewizji? To ja panu powiem, tu nas zalało, jest jedna rzeka.
No.
Zalało nas pod same stodołę.
To mnie też centralnie woda.
No, rano jeszcze nie było. Teraz jak wszystko runęło, tak że nawet...
Jak oni puścili tę wodę, to nową drogą pakuje tu i tu wszystko idzie i tędy.
No. No, ten kanał nie pomieści, bo to malutki kanał.
No. A obiecywał sołtys po tamtej powodzi, że będą śluzy w lesie, będzie zamykane, żeby woda nie szła.
No, tak, żeby nie szła.
Tak.
A to właśnie ten las. Trochę z tego, z tej autostrady trochę, trochę z tego.
No, no.
W ten sposób pomagam.
Właśnie nie bardzo widzę.
Będziemy wykładać na ścieżkę worków.
Eurowizja to będzie?
Bo już opowiadałam.
Kaziu, powiedz ty, no to co, no to...
Nie, nie.
Mówię, że to jest faktycznie tragedia.
To cały dół macie zalany, prawda?
Calutki, tak, to wszystko pływało.
No i te wszystkie meble mają, wszystko, cały dół przecież jest.
Dobrze, że strażacy, no przyszli strażacy jak mogli, tak zabezpieczyli, troszkę powynosili. No ale no wszystko zalane.
I dywany
No mówię wam, no jak czeski film. Wszystko pływało.
Tam jarzyny, wszystko tak.
Bo po prostu się obudziłam, on się obudził o 6 godzinie. No to co miałam? Wtedy było w dzień, to wyniosłam, zabezpieczyłam choć cokolwiek. A teraz nic nie dało się. No. Rano zeszłam, to myślałam, że zostanę zawału. No, wyremontowane dopiero po jednej powodzi, jeszcze dobrze nie wiem.
Stodołę, gady by się potopiły.
U nas tu idzie woda i od lasu idzie.
Mhm.
Z kanału.
No, proszę zobaczyć, to jest ogródek. To są moje jarzyny, wszystko. Tam są ziemniaki, zboże. Proszę zobaczyć, co narobione jest przez tę obwodnicę, przez to wszystko. To jest wszystko tutaj, co pan widzi. Minutę na minutę woda przybiera i ma każdy w nosie. Nawet nikt tu nie przyjdzie, nie popatrzy. Jak się mówi do tego, to oni mają w nosie. Drogówki ze wszystkiego, bo oni są niewinni. Proszę sobie przyjść i zobaczyć, co tu się dzieje. Niech to ktoś zobaczy, niech to ktoś wreszcie coś zrobi z tym. Bo każdy ma w nosie. Całe te roboty i to wszystko. Ani podatku nie...
Czyli nikt się nie kontaktował tutaj z wami, nikt nie przyjeżdżał.
Był wójt, no to popatrzył, no ale co z tego? No, zalało, zalało. No to teraz to właśnie to jest to widać. Wody przybywa coraz to więcej. Puszczona woda jest z lasu, wszystko idzie do wioski. Zamiast w lesie puścić gdzieś na stawę, to puszczona jest woda do wioski.
Ja tu ze starszymi ludźmi rozmawiałem, niektórzy twierdzą, że kiedyś bieg tych kanałów był odwrotny, że w kierunku torfu wszystko się przemieszczało.
Torfów szło, a teraz wszystko idzie do wioski.
Tak, tak.
Wszystka woda, można zdjęcie zrobić na całej drogówce, gdzie woda idzie. Wszystko do samego końca. Można zobaczyć.
Tu całe przestrzenie są zalane, te pola ludzkie, tak.
To jest wszystko zalane.
Ludzie skarżą się, że w piwnicach mają wodę.
Rano było tam dotąd, teraz już jest tutaj. Co ma być, to coś się dzieje. Nikt to nic nie ma, każdy wnosi to wszystko. Ciekawe, czy chociaż podatek umorzą za te zalane pola. Podatki się biorą, spółka wodna bierze pieniądze, ale rowy nie wykoszone są. Cały rok w ogóle rowy, na jesień koszą rowy. A rowy powinno być koszone w początku lata, a nie na jesień, jak oni koszą. To tak nie można robić. Powiedziałem, ostatni raz płacę spółkę wodną, więcej nie zapłacę. Jak mi nawet do sądu dadzą, ja spółki wodnej nie zapłacę.